Witam w programie Magia Świąt. W tym odcinku przygotuję specjalny sernik gotowany w kąpieli wodnej, dzięki czemu jest niesamowicie kremowy i delikatny. Jeżeli chodzi o początek, zaczniemy od spodu naszego sernika. Do rondelka dam sto gram masła, czyli połowę kostki. W momencie, kiedy nasze masełko rozpuszcza się, potrzebuję, żeby się tylko rozpuściło, zmiksuję sobie orzechy i herbatniki. Orzechy włoskie do środka. Następną rzeczą, którą muszę sobie zmiksować, to są nasze herbatniki. Jeżeli chodzi o nasz sernik, to spód to jest jedyna rzecz, która zawiera gluten, więc gdyby ktoś na przykład miał problemy z glutenem, może sobie zamienić to i dać jakieś ciastka, które są bezglutenowe. Do naszej miski musimy dorzucić sobie jeszcze kakao, dwie łyżki. Masło się rozpuściło, teraz będziemy dorzucali masło. Masło nam połączy całą naszą masę, więc muszę sobie ją teraz tylko delikatnie przemieszać. Do formy do sernika potrzebuję dać na jej spód pergamin. Nakładam na środek i następnie po prostu zamykam dolną część. Teraz nasze ciasto wrzucamy do naszej formy. Jeżeli chodzi o pieczenie spodu, około dwunastu minut, temperatura sto dziewięćdziesiąt stopni. Pamiętajmy, żeby sobie delikatnie ją wygładzić tyłem naszej łyżki. sto dziewięćdziesiąt pięć stopni, około dwunastu do piętnastu minut. Duży garnek, daję go sobie na palnik. Następnie śmietana słodka, trzydziestka szóstka. Potrzebuję jej litr. I śmietana, cyk. Biała czekolada do środka. Delikatnie ją rozkruszę. Po czekoladzie przejdziemy do wanilii. Teraz do miski wybiję sobie jajka. siedem jajek. Następnie twaróg. Twaróg akurat mam tutaj półtłusty, krajankę. Dodam go sobie w momencie miksowania razem z jajkami. Jak widać, śmietana zaczęła się już powoli gotować z czekoladą i wanilią. Dlaczego muszę czekać do momentu, gdy wyłączę sos? Bardzo prosto. Gdybym dodał teraz jajka na przykład i twaróg i to by się dalej gotowało, zrobiłaby nam się jajecznica, a tego nie chcemy. Chcę, żeby, chcemy, żeby on był delikatny i kremowy, więc stopniowo dodaję sobie kostki twarogu i miksuję całość. W tym momencie widzimy, jaka jest fajna konsystencja i teraz dodam sobie do tego jajka. Natomiast ważne jest, jest to, że twaróg wystudził nam naszą śmietanę, więc teraz jestem pewny, że jajka mi się nie zetną. Mój spód jest już gotowy, więc mogę go wyjąć z piekarnika. Spód odpieczony, potrzebuję wlać moją masę do środka, natomiast nie mogę tak chlusnąć, potrzebuję coś, dzięki czemu będę mógł lać takim delikatnym strumieniem. Dzięki temu też mi się równomiernie rozprowadzi, natomiast czasami jest tak, że spody są delikatne, chluśniemy naszą masą do środka i nam się robią po prostu dziury w cieście. A tego tutaj teraz nie chcemy. Następnie sernik przekładamy do środka. Do sernika, który jest w głębszej blaszce, muszę wlać wodę, tak aby mniej więcej przykryła na wysokości dwóch palców naszą foremkę. sto czterdzieści stopni, około półtorej godziny. Przygotuję sobie sos malinowy. Do rondelka dodam maliny.
Mogą być świeże bądź ewentualnie mrożone. Następnie moje maliny zasypię cukrem. Następnie całość zagotuję. Następnie do naszych malin dosłownie łyżka miodu. Przygotuję sobie do tego tak zwaną zawiesinę, czyli skrobię, mąkę ziemniaczaną, mieszam po prostu z wodą. Dla pewności zawsze dodaję mniejszą część, ponieważ zawsze mogę dolać. I teraz już mogę zobaczyć, jak, moja, jak mój sos gęstnieje. Ten sos jest, jest dosyć słodki poprzez cukier i miód, więc złamię go cytryną. Dam skórkę i sok cytryny. Sernik już jest upieczony. Najważniejsza rzecz, jaka jest podczas jego pieczenia, to jest to, że po wyjęciu powinien on tak delikatnie nam gonić. Najczęstszym błędem jest to, że widzimy, że sernik jest taki właśnie luźny i go dopiekamy jeszcze. I to jest największy błąd, bo wtedy on już się za bardzo ścina. On jest upieczony, wyjmuję go z wody, wstawiam go do lodówki. Po około pięciu godzinach stania w lodówce sernik już jest bardzo zwarty i zbity. Pamiętajcie, aby dokładnie odciąć rant od naszego sernika. I teraz bardzo delikatnie podnosimy wszystko do góry. Mam kawałek ukrojony. Posypię sobie go jeszcze delikatnie cukrem pudrem. Na spód talerza sos malinowy. Teraz kawałek sernika piękny i kremowy. Do dekoracji odrobinę świeżych malin. Jeżeli macie możliwość, możemy dać jeszcze na górę odrobinę świeżych kwiatów, które zawsze będą ładnie wyglądały. I tak oto w domowych warunkach możecie przygotować na wasz świąteczny stół sernik, który naprawdę mógł być w każdej dobrej restauracji. Dobrze wiemy, że zmywarka przez święta ma dużo pracy, więc warto o nią odpowiednio zadbać. Pamiętajmy o tym, że dokładne mycie zmywarki również przedłuża jej funkcjonowanie.